Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale w grze Kerbal Space Program. No jak pamiętacie, w poprzednim odcinku jakimś cudem udało nam się wysłać stayputnika na orbitę polarną, czego nie zamierzałem, ale jednak fajnie, że też takie coś wyszło. No to w dzisiejszym odcinku zrobimy coś podobnego, tylko może troszeczkę dalej, mianowicie wyślemy sobie sondę na orbitę naszego Moona. <clears throat> Taki też mamy właściwie kontrakt, z tego co pamiętam, więc wykonamy sobie może w sumie nie dwa w jednym, bo skoro weźmiemy kontrakt i zrobimy to samo, jakbyśmy zrobili bez kontraktu, to będzie jakby, no będzie to samo, nie będzie dwa w jednym, chociaż chyba, że tu mamy na myśli na przykład badania oraz wykonanie kontraktu, to wtedy może tak. Także to jest tutaj, tylko czy to jest... Nie, to jest przeleć obok Mun, lecz tutaj jest zbierz dane naukowe. Pytanie, czy będę to musiał lądować tam? Mam nadzieję, że nie. Z tego co pamiętam, ta misja nie polegała na tym, żeby wylądować na Moonie. Zaraz jeszcze zobaczymy. Także sobie ją weźmiemy. No i Mun to jest ten księżyc, także tam będziemy musieli sobie elegancko polecieć. Teraz tak, zadanie mamy tutaj. Aha, czyli to są jakby... Znaczy no tak, są osobne zadania, tylko... Teraz tak, to i po prostu mamy przelecieć statkiem w pobliżu Mun, więc to już skrypt jakby za nas wykona, nie będziemy musieli nic robić oprócz przelecenia tam. A tutaj jest odzyskaj lub prześlij dane z jakiegokolwiek eksperymentu naukowego z Mun. Dobra, czyli po prostu mamy być jakby bliżej Moona niż Kerbin i zrobić jakiekolwiek badania. Nie muszą być one jakby prosto wzięte z powierzchni, na przykład Moona. To raczej o to chodzi, dobra. No to wysyłamy sobie tam znów sondę, nie mam innego komputera, dlatego będę musiał użyć znowu stayputnika. No i do niego sobie tutaj nie mam chyba żadnych kół reakcyjnych niestety. Decoupler, no to tutaj weźmiemy tylko decoupler, chyba że wezmę jeszcze tutaj baterie. Baterie będą też w miarę potrzebne tam. No niedługo będą raczej działać, ale zawsze to coś. Wezmę sobie tak z 4, albo na bogato wezmę ich 8. Nie wygląda to jakoś inaczej. Myślę, że w miarę fajnie. Możemy też je w sumie sobie wcisnąć tam do środka, żeby tutaj można było dobrze sobie przyczepiać właśnie te inne moduły. Także tutaj dam ten mniejszy moduł, który i tak jest za duży. A nie, bo ja nie mam mniejszego, mam po prostu ten średni. No nic, to będę musiał tak to zostawić, bo to jest większy, tak, dobra. No to teraz sobie, albo może wiecie co, zrobimy przestrzeń ładunkową, będzie lepiej może.
To może wyrzucę to, wpakuję tak i zrobimy przestrzeń ładunkową. Mogę to pomniejszyć, mógłbym to, zobaczcie, pomniejszyć. No i byłoby mniej więcej w ten sposób. W sumie decoupler pewnie też możemy pomniejszyć, także spoko. Fajna opcja też właśnie. I do takich misji możemy właśnie takie coś robić. Bo to nie daje nam jakiejś przewagi nad tym, że zdobędziemy więcej punktów nauki czy coś, tylko po prostu polepszy nam tutaj stabilność i ogólnie wygląd całej konstrukcji, więc to jest naprawdę fajna sprawa, polecam ten modzik. Macie go oczywiście w opisie tam na dole, on się nazywa bodajże Twixcale czy coś takiego. No to tutaj sobie dodam te baterie, tak z 8, tylko żeby one się tu złapały, one też są wiadomo niestety trochę większe. Damy je sobie w ten sposób. No i zmniejszać ich już raczej nie będę, także tak już sobie tutaj zostawię, zamknę to, dobra. No, wygląda to nawet fajnie, takie światełka wokół, może takie nawet UFO lekkie. Okej, coś takiego, dobra. No i teraz zbiorniki z paliwem. Z racji, że już mamy silnik Terrier, on się naprawdę nam teraz przyda, to będzie nam o wiele łatwiej tam dolecieć. Tylko że zbiorniki mamy tutaj. Myślę, że tak na końcówkę no, zrobimy coś takiego. A tutaj sobie dodamy terrierka, tylko nie wiem, czy dodawać właśnie... Bo mogę zrobić tak, tylko że z silnikiem tak nie mogę zrobić, dlatego zostawię to w ten sposób. I mamy też w sumie te łączniki, więc można by było tutaj połączyć to mniej więcej tak, żeby nam się to nie rozleciało w razie czego. Przynajmniej podczas startu. Czy mamy w ogóle jakieś owiewki? Nie mamy żadnych owiewek niestety. No to dobra, tutaj mamy ten górny moduł. Teraz przejdziemy sobie do modułów dolnych, czy raczej środkowych. No to będzie to tak, dodamy sobie ten zbiornik z paliwem i dodamy sobie, albo w sumie to będzie na tyle. On będzie tutaj, mam nadzieję, nas wynosił, znaczy będzie on służył do lotu w stronę Muna i może lekko nas tam jeszcze wyhamuje na orbicie, a ten orbitę powinien dokończyć. Mam nadzieję, że przynajmniej to wystarczy. Tutaj w sumie mam coś takiego jak body i mogę sobie wybrać Kerbin Moon. Tylko nie wiem dokładnie, jak tutaj to odczytywać. Czy jest tutaj jakaś informacja o tym, o orbicie? Atmosfera? Chyba nie bardzo, nie ma tu chyba, chociaż... No nie wiem, bo tutaj jest wysokość 0,0. No tu raczej tego teraz nie zwiększę, no nic, to będę musiał to sobie tutaj zostawić na boku. I przejść dalej do budowy, no cóż. No to kolejny decoupler. I dodajemy sobie już takie dwa moduły. Do nich dodaję również terrierka.
Teraz dodaję znów decoupler. Trochę tego będzie, wiadomo, ale rakieta na Muna musi być dosyć duża, no wiadomo, też trochę jest to daleko, trochę manewrów trzeba zrobić, więc paliwa też dużo zejdzie. Jeżeli bym tak robił bardzo dokładnie, żeby na każdy manewr zużywać bardzo malutko paliwa i robić ten manewr bardzo dokładnie, no to zajęłoby mi to bardzo długo, ale może bym osiągnął swój cel i zużyłbym o wiele, wiele mniej paliwa. No ale wiadomo, jest to odcinek, a nie zwykła, swobodna zabawa, więc nie mam na tyle czasu. Mógłbym porobić cięcia, ale co tam. Mamy pieniążki, no to z nich korzystajmy. Oczywiście też nie będę przesadzał. A, i też muszę pamiętać o tym. Nie możemy wykorzystać za dużo części, o tym co chwilę zapominam. No jeju, dobra, to zmiana planów. Zrobimy sobie tak, tutaj zostawimy ten jeden moduł. Albo wiecie co, po prostu wywalę to. Tutaj zrobimy to tak i zrobimy to w ten sposób. To będzie już taki jeden główny moduł, to znaczy się ten środkowy. Tylko ja mam nadzieję, że on nam wystarczy, bo jak nie, to będzie kiepsko. Ile tam jeszcze możemy dodać części? Ok, jeszcze 10 części można dodać. Ja tu sobie walnę decoupler, kolejne dwa silniki na paliwo ciekłe. Pasowałoby w sumie dodać 3 co najmniej. I silnik obrotniś. I teraz zostaje nam jeszcze 5 wolnych części. No i tu będzie z tym lekki problem, chociaż mam nadzieję, że wystarczy nam co najmniej dwa boostery wystarczą. Z racji, że też mamy te... A nie mamy tych dużych. Myślałem, że mamy te większe. Mamy tylko te średnie takie, można powiedzieć nawet. Oj, jakoś tak. Dobra. No to będę musiał sobie niestety tylko z nimi poradzić. One jakoś tutaj, tylko ja sobie to oddalę. Dobra, coś w tym stylu. No i zostaje nam jeszcze możliwość dodania jednej tylko części, dlatego tutaj myślę, że sobie zrezygnuję z tego i dodam tylko dwie oraz wezmę sobie te... Oj, czemu mi to nie skopiowało? Pytanie. A, wybaczcie, nie klikłem Alta. I teraz sobie wezmę i połączę jeszcze te dwa moduły z głównym modułem rakiety. No i teraz wykorzystaliśmy wszystkie już części.
Ale znowu zapomniałem, że przecież do tego będą nam potrzebne na pewno stateczniki. Bez nich nie polecimy tak łatwo, dlatego będę znów musiał coś odjąć. I myślę, że zrobimy to w inny sposób. Wybaczcie, że tak co chwilę coś zmieniam, ale no przy takiej małej ilości wykorzystania części jest to bardzo ciężkie, żeby cokolwiek fajnie zrobić. Dodamy sobie 4 baterie, tak jak to z początku mówiłem. Sputnik nie będzie długo działał. Mam nadzieję, że nam przynajmniej prądu wystarczy. W razie czego dodam 6 tych baterii, już o dwie części będzie mniej. I możemy teraz dodać dwie kolejne części, tak? Czekajcie, to nie za mało. Wiecie co, może ja jednak wyrzucę te łączniki, bo możliwe, że one nam się w ogóle nie przydadzą. No to dobra, to zostawię to w ten sposób. No i teraz sobie możemy dodać 4 kolejne części, więc do tej rakiety myślę, że włożę stateczniki AVT1. No i walniemy sobie tutaj takie 4, tak żeby nam tutaj elegancko siedziały. Dobra, jest ok. I myślę, że to będzie na tyle. Nie będziemy tu nic więcej kłaść. Powinno to wystarczyć, żeby dolecieć w stronę Muna. Jeżeli nawet nie uda nam się tam dolecieć, to będziemy musieli... No to wystarczy, żeby po prostu przesłać dane. O, jaka wpadka, nie wierzę po prostu. Ja naprawdę zapomniałem o narzędziach do badań i antenie. What? Ojeju. To może z tego gorąca tak już, naprawdę. Kurde, będzie to ciężkie, no bo mamy strasznie mało części do wykorzystania. Żeby ulepszyć budynek składania pojazdów, trzeba wydać naprawdę kupę kasy. Oj, ten tryb trudny jest naprawdę męczący. To tutaj tak łatwo nie zrobimy sobie tego, co na innych trybach łatwiejszych. Tutaj będziemy musieli sporo grać, żeby uzbierać te pieniądze i dopiero ciągnąć kolejne misje. Będzie się to strasznie dłużyło. Aha. No i teraz co dodamy? No bo jak tutaj w ogóle? Będę musiał chyba... Ile mamy tutaj? Nie mamy informacji, ile dostaniemy za wykonanie kontraktu, ale zakładam, że w miarę no coś bym z tego miał. Jakieś nieprawidłowości? A, okej. Dobra. No i części jest niestety 30 na 30. No nic tu za bardzo dodać, czy też odjąć nie mogę, no. Jest jak jest.
W sumie no baterii muszę zostawić tyle, co już dałem. No chyba że odejmę. Chyba że ich odejmę trochę. Mianowicie no dodam 4 tylko. Ale 4 to i tak jest w miarę w miarę, więc myślę, że powinny wystarczyć. Chociaż powiem wam, że zanim dolecimy na Muna, to trochę czasu minie i te baterie się pewnie wyczerpią. No i kicha z tego będzie. Okej. To wiecie co, może zmiana planów, może zrobimy to jednak kapsułą. Dzięki temu nasza Valentina byłaby nieco bardziej doświadczona i zdobylibyśmy, myślę, więcej pieniędzy, jakichś badań. Może by to się udało. No bo tutaj tym nie mamy jeszcze dobrej kontroli nad rakietą jedynie dzięki statecznikom. Gdybyśmy mieli kapsułę tych stateczników, moglibyśmy, myślę, dodać, że 2. To by na pewno zmniejszyło tutaj ilość użytych części do rakiety. No i nie byłoby z tym takiego problemu. Dobra, ile możemy użyć? Dwie części, więc ja sobie tutaj pozwolę dodać jedynie pojemnik na tajemniczą maść albo jednostkę badawczą. To by w sumie było lepsze. Oj, nie to, wybaczcie. Zrobię tak i dodam sobie to. Mogę to zmniejszyć, mogę to zmniejszyć, tylko czy to coś wtedy pogorszy? Raczej nie, nie powinno przynajmniej. Wygląda to trochę śmiesznie, ale mniejsza z tym, ważne, żeby dobrze funkcjonowało. No i pasuje dodać antenę. Anteny mamy tutaj. No i dodamy sobie tą antenę, dzięki której coś prześlemy. Dodamy sobie oczywiście jedną, bo więcej nie włożymy. Zawsze zapominam, jak to ustawiać. Dobra. Mamy coś takiego. No i zobaczymy, czy tym damy radę wylecieć. Mam nadzieję, że tak, ale bardzo się tego boję, że jednak nic z tego nie wyjdzie. Dobra, ustawiamy sobie teraz fazy, od których będziemy zaczynać. Będą to oczywiście boczne boostery oraz silnik, ten dolny. Później odrzucamy boostery, odrzucamy, kiedy skończy się tu paliwo, dolny moduł. Następnie odpalamy silnik w środkowy moduł po prostu odpalamy. Następnie odrzucamy środkowy, odpalamy ostatni, główny, może nie główny, po prostu górny moduł i później też odrzucamy całą już resztę tego modułu i lecimy już tym stayputnikiem. Nazwę to sobie Stayputnik 2 Mun niech będzie, chociaż 2 już był, dlatego dodam sobie 3. Okej, myślę, że to będzie w miarę w porządku. Dobra, zapiszę sobie, mam nadzieję, że to poleci. Mamy jakieś miejsce na badania naukowe, mamy też antenę, żeby przesłać. Mam tylko nadzieję, że tych baterii nam starczy. Jeżeli to nam się uda, no to będę naprawdę przeszczęśliwy. Bo jedyne, o co tutaj się będę bał, to o to, że nam nie starczy energii elektrycznej, przez to, że będziemy ją zużywać przez cały czas tej trwającej misji. Ale to jeszcze zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję, że jednak damy radę coś tam przesłać. Z racji, że jest to też tylko jedne badania będą do przesłania, więc tutaj raczej sporo nam tej energii nie zejdzie. No dobra, rakieta wygląda w ten sposób i mam nadzieję, że uniesie się nieco wyżej niż może się wydawać na to, jak ona jest zbudowana. No to sasów nie będę włączał, bo nie ma jak. Możemy sobie tutaj wyświetlić zasoby oraz kontrakt. Nie, to tylko jedno, dobra. Mógłbym to w sumie chyba przesunąć, ale mniejsza z tym. No to zaczynamy. 3, 2, 1, go! Okej, lecimy elegancko. Zapomniałem, że boostery odpalają się od razu, a nie, że trzeba je dopiero wzmocnić, tak jak silnik na paliwo ciekłe. No ale okej. Sterowność tutaj nie jest tak fajna, jakbym chciał, żeby była, ale w sumie nawet jakoś sobie ta rakieta radzi. Troszeczkę zmniejszę tą moc, bo będzie później kiepsko, jeżeli będziemy wchodzić w tą atmosferę naprawdę grubo. Na szczęście rakieta nie leci tak jak w poprzednim odcinku, dzięki czemu będziemy, myślę, mogli spokojnie zrobić tą orbitę. No tylko jest pewien problem, mianowicie ciężko jest nam się ustawić. No w sumie teraz już nam jest łatwiej ustawiać się w stronę wschodu słońca. Tylko że nami tutaj troszeczkę miota. No prędkość nie jest zawrotna, dlatego będę musiał mniej więcej w takim pochyle, pod takim kątem tutaj się ustawiać, żeby dolecieć gdziekolwiek. I mam nadzieję, że w ogóle dolecimy. Jak tam energia elektryczna? Energia elektryczna na razie nie spada, to ciekawe. Ale cieszę się. Najłatwiej będzie nam z misjami, kiedy będziemy mieli panele słoneczne, no bo wtedy już nie będzie praktycznie żadnego problemu, żeby nie będzie się jak martwić po prostu o naszą... Oj, przesadziłem, wybaczcie, że nie popatrzyłem. Dobra, to sobie przewiniemy teraz do tego gdzieś tutaj momentu, myślę, że do 80, może nawet 90 kilometrów.
<clears throat> Dobra, okej, mniej więcej gdzieś tyle. No i teraz będzie problem, bo my lecimy, wciąż się no, wzbijamy. Okej, dobra, trochę wyhamowałem. Okej, jest w porządku w miarę. Mam nadzieję, że to jakoś wyjdzie. O, skończyło nam się paliwo. Odrzucam i odpalam silnik Terrier. Teraz mamy już mniejszą wagę, więc nie powinno być też z tym większego problemu. Szkoda, że tak nam ściąga tą rakietę na boki, bo wtedy też paliwa schodzi na to, żeby orbitę w jakiś sposób wykrzywić, a tego nie chcę. No i dobra, mamy już prędkość, mniej więcej połowę prędkości, którą chcemy uzyskać, ale boję się teraz bardzo tego, że tej orbity nie zrobimy, ponieważ mamy... No paliwa jest jednak dużo jak na ten silnik, no ale wiecie, ile trwa tworzenie orbity, więc no. Dobra, wiecie co, widzimy się za chwilę, jak już będzie orbita, to widzimy się za chwilę. No i dobrze, mamy orbitę, udało mi się ją dokonać. Prędkość jest nie taka jak zazwyczaj, bo zazwyczaj no, prędkości były większe podczas orbitowania, ale tutaj mamy wysokość 113 km, tam natomiast 77. No tak mi niestety ta orbita wyszła, ale w ogóle zobaczcie, jak to fajnie wygląda, jak tutaj jedna orbita przecina drugą. Taki fajny trochę, taki krzyż. Ale to też lepiej, ponieważ no, tu mamy mniej, tu mamy więcej, ale nie będę tego już wyrównywał, żeby więcej paliwa nie tracić, ponieważ chciałbym do tego księżyca dolecieć. Tutaj trochę energii nam zjadło już. 5 energii to jest dużo, 6. No to zaznaczamy sobie Muna. Oj, czemu nie mogę go zaznaczyć? Nie mogę go zaznaczyć? Halo? Poważnie? Co się stało? Dlaczego nie mogę zaznaczyć Muna jako cel? Czy ja muszę mieć ulepszony stację radarową albo jakiś lepszy komputer do tego? O, żeż ty. No to będzie ciężko, ale wiecie co, znam jeszcze jeden sposób na to, jak zrobić lot na Księżyc. Więc jeśli nam się on uda, no to będę naprawdę pod wielkim wrażeniem. Także musimy sobie przelecieć tutaj wokół Kerbin na tyle, żeby Mun nam jakby z tej części Kerbin wystawał. Będzie to trochę czasochłonne. I żeby teraz nie przedobrzyć, no i widzicie, ile nam teraz energii zeżarło, strasznie dużo. No ale co zrobić? Dobra, mniej więcej jakoś tak lecimy, także jeszcze trochę. Okej, coś teraz będzie już widoczne. Jeszcze, o, okej. Dobra, tak jak teraz mamy, jak widzimy księżyc, no to musimy sobie zrobić lot na niego, tylko że nie w tą stronę, tylko właśnie w tą stronę, czyli oczywiście na prograde'zie. No i kierujemy mniej więcej właśnie na prograde, tak jak widzimy ten, no, księżyc. I powinno się to udać, tak przynajmniej kiedyś widziałem gdzieś na internecie. Zobaczymy w każdym razie, czy nam to wyjdzie. Mam nadzieję, że tak, bo no w sumie jest w tym też jakaś logika. No, jeżeli kierujemy się tutaj, tworzymy orbitę w tą stronę, zanim księżyc tu przeleci i my tam dolecimy, no to powinniśmy się mniej więcej styknąć, więc chyba jakaś tam logika w tym jest, nie? Zobaczcie, orbita się naprawdę w miarę szybko robi, paliwo no może nawet nam wystarczy, co jest ciekawe, co prawda. Okej. No i zaraz zobaczymy. Mam nadzieję, że później będę mógł jeszcze jakoś manewrować sobie tą orbitą, więc może nie będzie z tym aż takiego problemu. No i zobaczcie, chyba coś nie pykło. Jak ja mógłbym teraz przestawić tą orbitę może jakoś? A może po prostu kiedy wylecę bardzo daleko, to ona mi się... Nie, może nie. No czekajcie, może zaraz się coś uda. Czekajcie, ja w złym kierunku to robię. Powinienem to robić na tym dolnym znaczku, żeby bardziej w tamtym kierunku, wiecie, o co mi chodzi. Dobra. No i będziemy sobie po prostu tam orbitę przesuwać. O to mi chodzi, żeby... Bo możliwe, że gdzieś tam byśmy mieli dopiero spotkanie z naszym Moonem, dlatego tam też gdzieś orbitę chcę mieć ustawioną. No i zabrakło nam paliwa w tym module. Oj. No i tutaj już mamy problem, ponieważ moc jest chyba za duża.
O, i będziemy się tak obracać chyba bez celu, chociaż bym tego nie chciał. Wiecie co? Może inaczej. Będę tak sobie latał i może w końcu ten księżyc nas złapie. Mam nadzieję, że tak by było, także widzimy się dopiero kiedy to się stanie. A jeśli nie, no to zakończymy sobie odcinek w tym miejscu, także widzimy się tuż po cięciu. Dobra, słuchajcie, jest pewien problem, mianowicie kiedy próbowałem dokonać tego przyciągnięcia w pewnym momencie przez Muna, no to nie udało się, ponieważ już gdzieś w połowie drogi zabrakło mi energii elektrycznej, całą mi zjadło po prostu, ale wykonałem wtedy zadanie przelecieć obok Muna, więc w jakiś sposób może się to uda. Chciałbym jeszcze zobaczyć, ponieważ tutaj sobie zapisałem, jeżeli przyspieszę czas, energia będzie mi wiadomo schodzić, ale chciałbym zobaczyć mniej więcej. No, chyba się to tak łatwo jednak nie uda zrobić. No i co? Energii elektrycznej nam już totalnie zabrakło, a dalej z Munem nie mamy tutaj niestety styczności. Więc raczej nic z tego nie będzie. Mógłbym jeszcze zrobić tak, żeby wysłać, żeby tą orbitę mniej więcej zrobić tak jak poprzednio, bo może jednak to było słuszne. No ale jakoś może, nie wiem, może po prostu nie pokazywało nam, że nas przyciągnie, dlatego że nie mieliśmy tej stacji radarowej ulepszonej czy coś. Bo możliwe, że tak to jest właśnie na początku, że nie mamy takiej możliwości, musimy robić wszystko ręcznie. No to jest naprawdę ciężkie. Jeszcze tutaj zobaczę, mianowicie odpalę sobie silnik i skieruję się tutaj na tą część. I zobaczymy. W sumie to... Oj! A, no i znowu przesadziłem strasznie z tym. Dobra, i zobaczymy sobie teraz, jak to będzie mniej więcej wyglądać. Okej, ja sobie to zapiszę. No i spróbujmy przelecieć tutaj. Ale wydaje mi się, że dalej nic z tego nie będzie. Chociaż no, zadanie może... Czekajcie, mogę to jeszcze przyspieszyć bardziej.
Zobaczcie. W sumie udałoby się, bo nas w miarę przyciągnął, no tylko problem z tym, że nam całą energię elektryczną zjadło, więc odpalić silników już niestety no, nie możemy. Nic już właściwie zrobić nie możemy. Czy kontrakt został wykonany? No został wykonany w połowie, czyli jakby nie dostaniemy za niego chyba jeszcze nic. No cóż, postaram się to zrobić jakoś w następnym odcinku może.